Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja, ksiądz Bartosz, kurwa, synek, zamknij pizdę. Kurwa. Syn zaprosił mnie do swojego nowego domu. Zamknij, kurwa, ryj. Zaprosił mnie do... No... Sklej pizdę, kurwa. Zaprosił mnie do domu. Jak widać, wszystko ładnie pokładane, dobra.
Ale to jest moja zupa.
Sklej ty pizdę, kurwa, wstęp ro...
No ale to mój obiad. Kurwa, to był mój zdechły kurczak. Ja go specjalnie zabiłem i wpierdoliłem go do garnka.
Z jakiej pizdy ty, kurwa, kurczaka wziąłeś?
No, przecież tam obok jest dom kolejny, tak? Dobra, siema widzowie. To jest mój właśnie dom. Oprowadzę was po tym.
Się zajebiście urządziłeś, młody.
Tak, tu oczywiście mam wszystko. To wszystko jest skradzione.
Ty wierzący jesteś?
Pewnie.
Ja cię nigdy, kurwa, w moim kościele nie widziałem.
Yy...
No, czemu?
No bo yy, siedzę na zewnątrz.
Mhm.
Tak. No naprawdę.
Ty chuju, opowiadaj, kurwa.
Dobra, yy, tu jest mój barek.
Później ci najebie.
Yy, tu jest yy, plecak mojego...
Ej, mój? Czy to jest mój plecak? Czy to jest, kurwa, mój plecak?
No. No tak.
Jezu Chryste, kurwa!
Aaaa! Oła! Przepraszam, nie bij mnie.
To jest, kurwa, mój plecak.
Proszę, nie bij mnie, proszę. Będę grzeczny.
Wezmę go.
To nie tak, ale on mi jest potrzebny.
Nie jest ci potrzebny.
Jest mi potrzebny, no. No.
Czy tam jest, kurwa, mój rower? Czy...
No.
Stój tu! Idziesz ze mną. Czy to jest do kurwy... To jest mój ro rower, kurwa. Mój rower.
No, tak.
Mój jebany rower.
Nie bij mnie. Nie bij mnie. Nie bij mnie.
Ty... Kurwa! Wracamy po jebanej przerwie.
Przepraszam, tato. Już nie będę tak robił.
Jeb się i kurwa opowiadaj.
Dobra, niech ci będzie. To jest moja piękna chata.
Wiesz? Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Mój zajebałem już robi.
Hajs z tego filmu idzie na... idzie dla mnie.
Ale wiesz, że ja na tym kanale nie zarabiam, bo mam dopiero pięćdziesiąt subów.
Nieważne, kurwa.
O.
O kurwa.
To są chyba ci. Może to są chińscy mafiosi. Co mnie właśnie chcieli zajebać. No dobra, a więc historia tego miejsca jest taka, że kupiłem w bardzo przyzwoitym stanie. Zobaczcie, w nocy, jak jest gorąco, co nie, to wy się smażycie, ale ja mam tu wentylację. Mam tu wentylację, mam dziury, przez co powietrze mi dolatuje i nie jest mi tu gorąco. Mm. No i teraz tak, bo niestety z tej piwnicy Dominik mnie wyjebał po ostatnim y, libandze alkoholowej, ale na szczęście mam coś lepszego. Mam ogromną chałupę, mam tu multum rzeczy, które ukradłem wielu ludziom.
Mi też.
No, tak. No dobra. To jest moja...
Nawet moją oponę zajebałeś!
<laughs> Nie, nie, nie.
Kurwa!
Nie, bo, bo może sam sąsiad miał taką samą.
Sąsiad miał malucha. Pamiętasz? Czy to jest kurwa opona dla malucha?
No, offroadowa wersja, no. Może. Bo on miał limitowaną wersję malucha.
Dobra, kurwa opowiadaj.
No, to jest moja kuchenka. Tutaj oczywiście są tu jeszcze świeże, nowe rzeczy, więc poprzedni właściciel to mi zostawił. Oczywiście poprzednim właścicielem był też lokalny bezdomny, z którym yy, zajebałem mu dom. W zasadzie on był podpity, więc go nieświadomie sprzedał, a dzisiaj miałem rano kłótnię z nim. No i oczywiście zamknąłem przed nim drzwi. No teraz są otwarte, bo dzieciaki przyszły i mi rozpierdoliły klamki właśnie. No nic, i musiałem, musiałem widzę, no i właśnie jak stary wszedł, to tu z pół dnia y, przymykałem te drzwi, żeby dzieciaki mi się nie włamywały, więc tak z pół dnia tak drzwi trzymałem, dopóki oczywiście stary nie wszedł i zapukał. Ja stałem przy drzwiach. Y, tutaj mamy y, mój prywatny prysznic, dlatego to jest ta zasłona.
Nawet kibel masz. Ale taki... O ty chuju.
Y, no co? No patrz, tutaj mogę się wysrać. Tylko muszę do tej dziury. Y, właśnie stałem tu, ale niestety mm, y, zjebało mi się stołek i jest krzywy. Nie wiem, co się chyba stało, może podłoga.
O kurwa.
No i tak, tu możemy wejść. Tu jest stary dywan.
Mój dywan.
No tak, no niestety, no <laughs> przepraszam, no. Ach, ale jestem spizgany, mi się tak strasznie chce śmiać. O Jezu, chyba mi się tabletki kończą. Natureta. Chuj! Przepraszam, widzowie, oczywiście na tym nie kontroluję, na tym co robię, ale tabletkę zajebałem Dominikowi.
Co masz w tamtym pokoju?
W tamtym pokoju? Zaraz ci pokażę. Kurwa, czekaj, bo tu ślisko tu jest. Nie dość, że to są rzeczy poprzedniego żula. To jeszcze yy, ciężarówka jechała, co nie? I ja <laughs> zajebałem ją.
Ja pierd...
Normalnie zapierdalałem przez tą drogę. Yy, nawet policja mnie nie ścigała, bo stwierdziła, że no, boją się kogoś mnie takiego jak ja za... Yy, bo wiecie, bo ja jestem bardzo... Ach, każdy się mnie boi. Jestem postrachem na dzielni. Stary to potwierdzi. No potwierdzisz to?
Nie.
Powiedz tak.
Tak.
O, dobra, to się wytnie. Yy, dobra. Tu jest szpachelka jakaś, to jest jeszcze z tego starego domu. Później skorzystam z tego. Może tu znajdę jakiś... O, klamka. A, to jest może ten, korbka od Poloneza. Tak, mój, mój stary oczywiście Poloneza miał. No i stąd, stąd te opony, bo on chciał na terenówkę przerobić.
E. Ty... Ty... Czy... Czy to też jest kurwa z mojego samochodu? Wiesz?
No tak, no bo ospermiłem to i się kurz do tego przykleił i musiałem to skitrać przy tobą, żebyś tego nie zauważył.
Tak? Ja pierdolę.
Ale kurwa no, sorry.
A ja przez pół roku musiałem kurwa śrubokrętem okno otwierać i zamykać.
E, dobra, e, nie no, ale naprawdę, przepraszam za to. No, to po prostu wpadło mi do ręki samemu. Może, no nie wiem, w kieszeni mi się to znalazło i stwierdziłem, że to wezmę.
Mhm.
O, co w tym kartonie jest? Jakieś zwłoki. Są chyba prochy. Prochy Żydów. Yy, tu jeszcze sam nie wiem, bo te rzeczy nie są moje. No, o, o, bo oprócz tego rowera. Yy, a to...
Ty chuju.
Yy, yy, a to... Pokażę wam to. A to jest tacka, na którą będę żebrał. I yy, dokładnie w, yy, pod tym domem będę stał. I będzie taka uliczka.
Nawet sufit tu ma.
I, i tak, bo skoro nie mogę z kanału zarabiać, to po prostu będziecie mi do tacki pieniądze wrzucać. Oczywiście Dominikowi ją z piwnicy zajebałem. Była, była wiecie, no, już była w chujowym stanie. Więc ją sobie wziąłem, bo myślałem, że Dominikowi się pe- pewnie się nie przyda, bo jest taka zakurzona, taka brudna. Yy, no, yy, tu mam patelnię. Yy, ona mi służy do obrony przed przeciwnikami. A ci. A, chuj. To jest ten turek właśnie. Yy, to jest kurtka właśnie tego żula. Yy, jak się z nim napierdalałem, to yy, po ciemku mu ją zdjąłem. I teraz należy do mnie. Będę miał na zimę. Yy, te drzwi nie działają.
Właśnie. Jak to nie?
No normalnie.
Ale zamek działa.
O ty chuj. Dobra.
Co mi korki ruszasz? To i tak nie działa w sumie, więc nie ważne. Yy, teraz witam w mojej kuchni.
Ja pierdolę.
Yy, tu jest oczywiście garnek.
Co to kurwa jest?
Yy, to jakiś, jakby to powiedzieć...
O, kiel...
No?
Czyje?
Dominika.
Dominika?
A jedna jest twoja.
Ta jest moja.
No, już, już. Przepraszam. No ale patrz, no, no, no mam jeszcze fajny garnek.
Ja pier...
<laughs> Z Dominika chałupy zajebałem. <laughs> Jak, jak byłem w niego w domu.
Ale kurwa duży.
No tam miał być kurczak, ale chyba mi spierdolił. Albo ktoś mi go zajebał. Yy, tutaj jest lina, bo właściciel tego domu yy, właściciel na niej yy, huśtał. I niestety na skutek huśtania się na tej linie, proszę nagrywać to, co jest na moim kanale.
Jeb się.
No yy, właśnie. Tu jest lina, na którym się bujał pewien poprzedni właściciel, jak ten dom był, jak był jeszcze właścicielem tego domu. No i ponoć zmarł. Nie wiem czemu, ale po, z tego legenda jest taka, że, że, że on w ogóle rękami ani ten nie trzymał, więc może sobie, nie wiem, na szyję przywiązał? Nie wiem, o co chodzi.
Jest.
Tak, tu jest y, moja piękna meblościanka. Tu jest mój kominek, który służy mi jako... Y, no... No, nagrywasz to?
Noż kurwa. Przecież... Gdzie ten... Co?
Tym? Ja, ja tu bucham eka.
No. A.
Ja tu bucham eka. Stary, masz mojego eka? Co go zajebałem dzieciakom? I...
Mam, ale inny.
No... Aha. Czekaj. On jest włączony. On tak on działa?
Tak.
Aha. Kurwa, może go sobie zajebie, on będzie mój.
Ej.
Nie no, ja tylko żartowałem. <laughs> Jak, jak widzisz, to są żarty.
No, włączony?
Co to jest za technologia jakaś kosmiczna?
Musisz go włączyć.
Aha. A więc tak to działa. A ja mam oczywiście dwa eki. Mam tego Wolisza, co go ukradłem dzieciakowi. I jeszcze tego drugiego, co, co zaje też dzieciakowi zajebałem. Co to za pedalski kolor? Ja nie toleruję L G B T.
Ale w parafii! W parafii takie mają być, bo dzieci lubią takie kolory.
Aha, okej. No i patrzcie, do czego mi ten kominek służy. Kurwa, to nie działa.
Musisz go odblokować, co ty kurwa.
Nie, nie wiem właśnie. A, to tak. Dobra, nie wiem.
Musisz wcisnąć no, bo coś zjebałeś.
Co?
Już.
Kurwa.
W przyszłości będzie recenzja na jego na kanale.
Mojego eka?
No tak. No mogę, proszę cię.
Za hajs z YouTube'a.
Ale jak z YouTube'a? Ty z Aha!
No za donaty.
Z tych tacek. Bo jestem taki biedny.
Tak. Dobra, możesz, ale za hajs z YouTube'a, stacek.
Jak moje przykre jest życie. Dlaczego jestem bezdomny?
Bo cię kurwa w domu nie chcę. Idź. Dalej.
No dobra, bo mo mogłem, mogłem ci tu wy nie kraść, to byś nie, nie wyjebał z domu. Ale patrzcie. Jak może będzie słońka le leciał, to, to znaczy, że tu palę. E, tutaj jest, nieważne, to jakieś są rzeczy z jakichś domów. E, ty stary możesz się domyślać. Dominik też się może domyślać. Skąd te rzeczy pewnie są znajome.
Ja pierdolę. Czy ty rozpalałeś tutaj kurwa ognisko?
Nie, y, tutaj hoduję pająki.
Ale to jest węgiel!
Zobacz tam. Tam pewien y, oponent się do mnie włamał i musiałem, y, jakby powiedzieć, się go pozbyć.
Ja pier...
Eee. A teraz ostatnia część. Chuj! Trzymaj, stary Eka.
O kurwa, ale ja dawno nie piłem. Co to jest? Twoje?
Tak, wypijemy to razem, co nie?
Ale tak pomyślałem, ale jestem księdzem i nie piję.
Czemu?
Bo Bóg patrzy.
No i chuj. Przecież Pan Bóg ci to wybaczy te twoje grzechy. Możesz zawsze, no, modlitwę złożyć do Niego albo po prostu pójść do spowiedzi.
A chuj, dawaj młody lej.
Dobra.
A co my się będziemy pierdolić?
Jebać mnie w dupę!
Czekaj, czekaj, nie ma. Nie ma. Możemy pić.
Dobra.
No, co się śmiejesz?
A, przepraszam, bo ja zielsko paliłem to. Jestem spizgany lekko. Weźmy te kieliszki razem i przyprowadzę cię do mojego miejsca, w którym chleję alkohol. A.
No, gdzie ty to kurwa stawiasz?
A. A. I
Ale nie wylej, bo ci kurwa najebie.
oczywiście to jest u Dominika w piwnicy. Pędziłem bimber z tej butelki, bo oczywiście ja ją wypiłem całą, więc zrobiłem bimber. Jest w chuj mocny. Zobaczymy, jak mi pierdolnie. Kurwa, ale mi się chce chlać, ja pierdolę. Taka delirka mi się łapie teraz, że... Dobra, trzymaj stary kielona.
Czekaj, młody.
Dobra.
O kurwa.
Hehe. <laughs> Trzy, cztery.
O kurwa, co to jest?
Aaaa!
Co to...
O! O!
Ja pierdolę, młody, co to kurwa jest?
Ale ty stary pierdolisz, to jest smaczne.
Nie piłem dwadzieścia <coughs> lat.
Pa na to, pa na mnie. I pa na to, pa na mnie. Stary, pij. Dawaj. Stary, lecisz. No pij.
A jebać.
Całe szczęście, że za teg, za śmierć Dominika, żeby go zwierzęta wyruchały w lesie.
Za...
Masz przejebane!
Za śmierć. O ja pierdolę.
Ah. O, dobry zawodnik.
Nie tak cię wychowałem, wiesz?
<laughs> Ah.
Ile to ma procent?
Ah.
Ile?
Mm.
Ile to ma kurwa procent?
Prawie osiemdziesiąt. Jak nie więcej. Nie wiem, spontanicznie ten bimber pędziłem.
Ja pierdolę.
Gdzie moje piwerko? A, tam jest piwo.
Już przyniosę ci.
Weź.
Nie, nie ruszaj się, bo ci... Ja pierdolę. Ale szybko. Co to ty tem kurwa dodałeś? Co to kurwa jest?
A, alkohol. O, zajebiście. Ach, ta marihuanina. <laughs> O Jezu, ale faza. Jeszcze z alką mi się tak zmieszało. O Jezu. No i co? To jest moja piękna chałupa. A, i jeszcze pokażę wam moją lodówkę.
Daj się napić.
Pokażę wam moją lodówkę.
Trzymaj.
Kurwa, gdzie jest ta lodówka? Ej, stary, przecież wynieśli lodówkę.
To była lodówka?
Była tu lodówka. Była, gdzie, lo, gdzie jest lodówka?
Gdzie jest... Kurwa!
Ej, ktoś może za tą lodówkę z, z, za, zarobić, bo to jest lodówka znanego youtubera o nazwie Dymcior Play. Tak, zajebałem ją.
To on zajebał. To on może był tymi dziećmi, co ci kurwa od... Ze swoimi kolegami kurwa przyszedł. Ci najebać. To on ci chciał wejść do domu.
Co? Nie. Ja pierdolę. Dałem się przez Dymciora ojebać?
Tak.
A ty o tym wiedziałeś i oczywiście mi tego nie powiedziałeś.
Nie wiedziałem nic.
Mam ci ro- rozjebać łeb tą butelką, chuju jebany?
Nie, e, nie. Synek.
Co?
Pamiętasz, co ci za dzieciaka kurwa robiłem w nocy?
Eee, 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 aaa.
Pamiętasz? No, nie uciekniesz! A, dawaj dup!
No, don't pull. No. Ah!
A, a.
Co?
Ała, a.
Przypomniałeś sobie!
Nie, stary, weź. Jakieś boty ci się dziwne włączyły.
Co to za dźwięki?
O, o.
Jakiś alarm.
O, o.
Co to?
O, o. To jest... To chyba są ci mafiosi może. Oni mnie tu szukają.
Chińscy?
Tak. O ja pierdolę. Ach, już wszystko jebałem.
O kurwa. Cały ojebałeś?
No tak.
Ja pierdolę.
O.
A tobie nic nie będzie? Pół litra spirytusu prawie kurwa wypił. Wypiłeś kurwa.
Żyję, żyję, mam się zajebiście.
Ej, młody. Młody kurwa. Hej. Żyjesz?
No. No, żyję. O Jezu. Jakiś palczyk.
Młody.
Two thousand years later.
Wiecie? Chyba synek się najebał. Serio, zgona zajebał już. To ja go jeszcze wyrucham. I wyjdę z tego domu, bo plecak se wezmę. A już go dzisiaj gwałcić nie będę, wychodzę, kurwa. O kurwa. Do zobaczenia, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kurwa.